Dzisiaj w tym odcinku zagramy sobie w 99 nocy w lesie razem z Jankiem. Jeżeli chcecie zobaczyć drugie POV na jego kanale, to wpadajcie do niego, by zdobyć achievement Vegetarian, tutaj czterogwiazdkowy. Oby to się udało, bo jestem mięsożerny. Taktyka na pewno na dziś, robimy gulasz i tyle. I farmę.
Ja specjalnie założyłem kucharza.
No idealnie bierzemy akurat marchewy tylko, więc co?
Nudzi ci się? Chcesz z kimś popisać? Bacona Aleksego to rozwiązanie. Możesz miło pisać z ludźmi, poznawać nowe osoby, grać z osobami w różne gry, na przykład FIFA lub Roblox. Liczyć na czacie i czytać piękne historyjki lub je wymyślać. Dawać pomysły na film i brać udział w konkursach, na przykład teraz o 2 biliony. Bacona Aleksego. Dołącz z linku w opisie kanału. Nara!
Dobra, zostawcie lajka i suba, bo bardzo mnie to wspiera. Nas też wspiera oczywiście, a ja tutaj mam od razu dwa drzewa. A to mi się bardzo podoba.
A ja mam węgielek.
Ten wstęp będziemy pewnie nagrywać, dopiero potem nie będziemy zbytnio, wiecie, nagrywali, no bo już pod koniec tego to już nie będzie po co nagrywać, jak już nic się nie będzie zbytnio działo. 85%. Już chciałem zabić królika. Tak się na niego patrzyłem.
Ty możesz go zabijać, ale nie możesz jeść mięsa.
No. Najgorsze to by było, jakbym przez przypadek kliknął.
O matko, no to byśmy musieli zaczynać od nowa.
Dobra, to ja biorę.
Ty, wilk na dach mi wskoczył, jest pili. Jaki mózg.
Ale jak się weźmie z mięsa gulasz, to chyba nic się nie stanie.
Nie.
Dobra, mam łapkę królika.
Ej, dobra, mam dostawę.
Co ja tutaj mam? Drewno. Już będzie pewnie nowy poziom ogniska. Dobra, będzie.
Trzeci?
Level trzeci.
Dobra, i jeszcze.
To się bardzo przyda. Skrzynkę.
No to dobrze.
Jakiś tutaj węgiel.
Ja pójdę właśnie do ciebie.
Węgiel. Skrap. Kolejny skrap i skrzyneczka. O.
Ja dam włócznia, taki, co się ruszasz?
Young Good Axe. O kurde, kultyści tutaj są. Już od razu.
Oj, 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 dobry.
O, wieża! Ja idę na wieżę obserwacyjną ci latarkę. Jeszcze wilka zabić. Jednego. Chociaż nie wiem po co. Tylko po skórę.
Czekaj, bo ja z nim tańczę tango.
Widzę tutaj.
No! Miś polarny do nich dołączył, no mnie ktoś zastrzeli.
O, ja widzę. Tutaj nie ma nic.
Miś polarny dołączył do nich.
Myślałem, że ty...
Ja się zaraz.
O, good sack. Ja mam good sack, a już good axe. Ale fart.
No to idealnie.
Życiowy.
Dobra.
Jeszcze kolejna skrzynka.
Dobra, mamy czwarty level.
To ty się zajmij tym. Ty się zajmij... O, mam bandaż, dobra. Ty się zajmij ogniskiem, ja wezmę jakiś lód tutaj. Oho.
Czekaj, bo my potrzebujemy.
Kultysta.
My potrzebujemy bardzo nie...
Aha. Zaryzykowałem, sorry. Weź mnie ulecz. Wiem, że jak Bambik zginęłem, ale chciałem kultystę zabić. Ulecz mnie. Bandaż mam.
No ale... No. Gdzie?
Jest ba.
O, dobra, widzę. Dobra.
Sorry, że tak poszłem. Chciałem ten.
Nie stało się.
Wiem, że zaraz będziesz mówił, że jestem Bambikiem.
Nie, nie będę.
Nie wiedziałem, że on aż tyle zadaje. Ogólnie. Musiałem go zabić pod chesta.
O, dobra.
O!
Ten ogarnij trapy, tak ja chyba za chwilę będę szedł pod dziecko. Ale też będziemy musieli ogarnąć jedzenie.
Jedzenie, no to na spokojnie je. Jedz tutaj. Co tutaj robi kultysta?
Więc odbieraj marchewki. No i będzie chyba dostawa paliwa będzie.
Marchewki. Marchewki to coś, co potrzebujemy. Powiem tak.
Nie jedz jeszcze marchewek. Nie jedz jeszcze marchewek. Dobrze wiesz czemu.
Dobra, mam dwa skrapy.
Nie uratowaliśmy Kidosa, tak to na razie wygląda. 5 rzeczy. Bez mięsa jest bardzo, jak na razie, trudno. Z tej odciula jakichś rzeczy i słyszę chyba, że słyszę jelenia, ale ja się go nie boję.
Jej, żarcia potrzebuję. Macie jakieś marchewki? Jedną marchewkę potrzebuję. Dobra, widzowie, myślę, że zrobimy szybkie cięcie i zaraz do was wrócimy gdzieś tak w miarę tego. Okej, jestem serio głodny. Jestem taki głodny, że zaraz będzie mnie biło. Idę po tą marchewkę. Dobra, tą zjem na szybko. A tą już sobie
Ja też jestem mega głodny.
dam. I garnek potrzebujemy jak najszybciej. Najlepiej to by było, jakbyśmy się teraz skupili na ognisku.
Trzeba... Jakie teraz ognisko, chłopie?
Ognisko, bo tam brakuje nam... Dobra, mamy piąty level, jak dobiegnę.
Trzeba... Chłopie.
Ale jak piąty level, to wiesz, idziemy na złote skrzynki, tam jest dużo wszystkiego. Rozumiesz?
No. Ale patrz, musimy ulepszyć...
Tam jest tak dużo rzeczy.
Ognisko na kolejny level trzeba ulepszyć, bo tam już będzie garnek.
Ognisko?
Na kolejny level.
Ale ognisko?
No nie ognisko, tylko ten. Stół do robienia. Ten taki, wiesz.
Nie wejdzie.
Ło, pierwsza zupka już się zrobiła. Tylko przeżyj.
Ten. Czekaj jeszcze.
Pozostanie zaatakowany.
No widać.
Uważaj.
No też tam idą.
Dobra, widać.
Dasz sobie radę. Ja sobie puszczam muzykę. Co whisky cola chłodzi głos.
Dobra.
Jestem cool Louis Vuitton. Ona wypieka za blanka i profile minął.
Dwa.
Selekcjonuje po pośladkach z dużą precyzją, choć mi trudno z decyzją.
Polować.
No panie, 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 chcę tylko jedną dla mnie, dla mnie, dla mnie. Taniec, taniec, taniec. Nie, na mnie, na mnie.
Widzowie, pierwsza działka rolnika. Na kolejne.
Dobra, zrewajwowałem cię.
Dobra. Jest good.
<gasps> O, fuck.
Mamy 10 sekund, ja zapomniałem. Dobra, będzie testował śmierć.
Siema Alfa, siema niedźwiedź.
Nie.
Gonił mnie Alfa i niedźwiedź. Jesteśmy gówniani. Nie umiemy przeżyć bez mięsa.
Dobra, nie.
<laughs> Hehe, ech. Jakby jestem trochę chroniony przez dwie alfy i jednego wilka. Jestem chroniony przez trzy alfy i dwa wilki zwykłe, więc może być trudno mnie zrewajwować, powiem tak.
Dobra, ja prawie zapomniałem. Dobra, zjadłem szybko zupkę z przygotowania
Ej, ja mam po prostu taktykę, wiesz jaką? Uratujmy szóstego dzieciaka.
Jakiego?
Jakiego szóstego? Przepraszam, ulepszmy ognisko na szóste.
A.
Złapmy wszystkie cztery dzieci. U mnie jest niedźwiedź.
Którego mnie zabił. Po prostu nie ryzykujmy, zabijmy dzieci, złapmy dzieciaki. O Jezu, ale mnie pociągnął.
A co nie goni?
Jest skóra! Mogę? Ja go znalazłem. Dawaj, rewajwuj.
Ej,
Bierz rzeczy. Krzesło ważne.
jakby ci to wytłumaczyć podatek za ratowanie zwykłych.
A ja ciebie też uratuję.
Uczyć mnie. Dobra, nie no, dam nic. Ale błagam, czy mogę ja...
No, a.
No.
<laughs> Ja to potrzebuję wilka. Skórę. Jak ty zamierzasz mnie...
No, dobra.
Jak ty zamierzasz mnie...
6 kanistru.
Jak zamierzasz mnie uleczyć?
Nie, tak na pewno. Czekaj chwilę. Fajne poszło. Ciebie od razu tutaj.
O, na niedźwiadka mnie połóż, żeby było mi ciepło. Na niedźwiadka!
Dobra, dobra.
Kocyk taki. O. O wow. Nie! Nie! No, jak ty mnie ustawiłeś? No, nie mogę się ruszyć. Ratunku. Help! O no. O no. O nie. Widzicie to? Głupek jeden patrzy się na niego. Mapa. Mapa. Tutaj coś powstaje. Dobra.
Cześć. Ajajaj, ajajaj, idę ci zostać.
Ja. Nie, no ja nie mogę. Ja nie wytrzymam z nim, wiecie? Naprawdę, co to...
Ej, dobra. Co powiesz na to, bym upuścił moją przyprawę na miejsce do gotowania?
Nie wiem, ty mnie lepiej revive, a nie mnie tak ustawić w taką pozę gównianą. Dosłownie. Ło.
Nie, porób zupki, masz przyprawę. Ja idę poszukać jakiejś stopy.
Dobra. To ty kopiesz drewno. Zdobywasz, żeby ulepszyć na 6. poziom, okej?
A ja
Ej, ale to masz tak
będę gotować.
Mam królicze łapa. I wanna run away. I the house. Ej, dobra, mam fajny pomysł. Włączę nagrywanie i poczekaj chwilę, dobra? Na sekundę włączę nagrywanie.
Spoko, to się nagrywa, ja też teraz nagrywam. Jak chcesz. Więc teraz się słychać, może się po...
Run away. I the holiday. I wanna run away. Kurde, co ja żem odpierdzielił? Kupiłem kratę skórzaną.
Ty, bo zostaniemy za te... Widzowie, leczę tego Janka. Chodź tu, bierz metal. Uważaj, bo to są kultyści.
No, poczekaj. Dobra.
Niedźwiedź.
Jestem.
I to coś. O, jestem głodny, to zjem te. No i tak to da się żyć.
Tak, widziałeś moje pani.
Tak, wziąłem całe paliwo, tylko paliwo bram. Mamy.
Wow.
Więc to trzeba dziecko ruszyć.
No, trzeba zrobić nowy crafting i... O, mam kolejną karabin. O, mam kolejny ammo do karabinu i do wszystkiego.
To weź mi daj do rewolwera. I do rifla, bo ja nie mam w ogóle.
Ale za późno. Ej, dobra, on nie będzie chase'ował. Mam kość tu jeszcze po drodze jakiejś. A nie, to jest apteka, dobra. Goni mnie.
To niech cię goni. Paliwo było bardzo trudne i nie miałem amunicji w ogóle. Ja w ogóle nie mam amunicji, powiem tak.
No, musimy stworzyć tego amugowca. Drzewa urosły, więc nie będzie problem, widzowie. Włączę nagrywanie jak...
Tutaj szpital.
Ej,
Szpital już sprawdziłeś.
halo?
Co?
Licz.
Szpital już sprawdziłeś, mam szpital. Muszę, o.
Ej, poczekaj. Poczekaj. Nie, nie pójdzie. Czekaj. Jezu. Muszę być w grze.
Nie pierdziel. Mówię jakieś ponad te kropki, ale nawet
Stronka na ziemi, no klasycznie.
Nie.
Proszę, nie otworzyłeś tego. Jest.
Nie, Olek.
Jestem bezpieczny.
Nie. Nie, Olek, nie wiem, co się stało nawet.
Co?
Straciłam nagranie.
O nie. Dajcie lajka. Bo stracił nagranie. Smutne. Jesteśmy w dupie. Uratowałem. Kieruję tutaj. Wziąłem Janka z mlekiem tutaj. Mam rzeczy, mam wszystko, żeby pójść teraz następnego dnia się wkraść i ognisko już zgaśnie zaraz. Ja mam wszystko, żeby wkraść się. A masz wszystkie dzieci zebrane?
Nie, jednego zabrałem.
A co jak nie będą zebrane? A my przyjdziemy 99 dni.
Nic. Nic. Jest nawet achievement za przeżycie 99 dni bez żadnego obiektu.
Dobra. Ja lecę. To jest największe ryzyko, jakie robię. Jest! Wziąłem ten, wziąłem ten. Fajnie, Pelt Trader się pojawił. Ciekawie po co. Gdzie ja mam spare? Tutaj. Dobra, mam.
A co jak kupię rewolwer ammo, to gdzie one się pojawia?
Pojawi się przy
Przy czym?
To jeszcze tam może się tam się pojawi.
O! Mam. Jest! W trudnościach z Jankiem wykierowałem końcówkę. Przetrwałem bez ogniska. I zdobyłem tutaj zrobić wszystkie questy i achievement Vegetarian. Był on trudny. Mogę zrobić serię, gdzie muszę robić achievementy. Ten achievement w skali trudności, to co się tutaj działo, oceniam 8 na 10. Był mega, mega, mega trudny.